Dzień dobry, słońca. E, Dzisiaj sobie sprawdzimy z anielskich kart, co nam się pokaże. E, Więc od razu mówię dla tych zgryźliwców, o, tarot i aniołki. To tak od razu mówię, nie tarot i aniołki, bo to są anielskie karty orakle. Zobaczymy, co one pokażą. Ja dawno nie kładłam z tych kart w ogóle Wam żadnych nie robiłam czytań. Już nie wiem, ze z pół roku, może trochę dłużej. Dołożymy sobie oczywiście znaki. Zobaczymy, co to będzie za czytanie, dla kogo to będzie czytanie i o co tu chodzi. Ja miałam w ogóle dzisiaj bardzo fajny dzień. Miałam dwa zlecenia, słuchajcie, na oczyszczanie domów, e, mieszkań. I co najlepsze, że byłam u... oczyszczać po prostu nie w polskich rodzinach, nie w słowiańskich <laughs> tutaj, tylko w szkockich. I to jest zaskakujące. Ja wiem, że oni wierzą i tak dalej, ale to było zaska- zaskakujące, że po prostu um, chcieliby Polka oczyszczała im mieszkanie, tak? Przecież dużo jest też wiedźm e, tutaj, jak, jakby nie było, e, wikanek. Też mogą to zrobić, nie? No, ale jakoś tak, nie wiem. E, fajne, fajne, fajne doświadczenie. Mm, zacznijmy już teraz e, kłaść, bo też mówię, przed chwilą przyjechałam. Chcę chwilkę tak odsapnąć sobie, rozluźnić się i Wam położyć po prostu te karty. A potem sobie idę coś zjeść. No i wieczorek będę miała taki lajcikowy. E, także, kochani, sprawdzamy, patrzymy, co się pokaże nam, e, dla kogo to jest przede wszystkim i co będzie głównym tematem przewodnim. A więc jedziemy. O, kobieta. Kobieta się pokazała nam. Kobieta z pieniążkiem. Bezpieczeństwo, szczęście, stabilizacja e, przy tej kobiecie, ale też tutaj pokazuje się, że ta kobieta chce podjąć jakąś strategię, ale zobaczymy, do czego dąży. O, ta kobieta chce podjąć jakąś strategię, czyli uleczanie siebie, przyciąganie jakiegoś szczęścia i otwieranie takich drzwi tylko i wyłącznie dla siebie. Drzwi do takiej obfitości związanej z szczęściem, bezpieczeństwem, z uleczeniem się. Co dalej mamy? O, uleczeniem się, słuchajcie, ale jajca. Uleczenie się po czym? Po złamanym serduszku. Mm, karta mówiąca, że coś musiało się zadać u niej w życiu, że po prostu te serce mogło jej pęknąć, czyli mógł być jakiś zawód miłosny, chociaż niekoniecznie, bo to też może być zawiedzenie się na osobach bliskich, tak? Ale dalej jedziemy. O, czakra siódma, ale tu pokazuje się nam Archanioł Uriel. Tu pokazuje się, że ta kobieta poszła w tą stabilizację, te anioły będą ją pchać, będą ją prowadzić odnośnie tego uleczenia, e, tej mocy. Tu jeszcze możliwe, że do końca mm, jeszcze nie będzie tak uleczona, ale już będzie działała, już będzie bardzo dużo robiła w tym kierunku. Pokazuje się, że ona odchodzi. Odchodzi i idzie w przód. Lecz jeszcze chwilami może się odwracać, odwracać się za siebie, ale już opuszcza tą, tą strefę jak najbardziej. I to wszystko było tak jakby zaprojektowane A jakby tak musiało być. Jest przez te anioły oświetlane, można powiedzieć, ta droga do tego szczęścia, do tych otwarcia się drzwi jest oświetlona, by prowadziła, by prowadziła tą osobę. I tu jest uleczanie się. Uleczanie się, ale to nie będzie zwykłe uleczanie. To nie będzie po ostatniej na przykład, nie wiem, zawiedzeniu i ta trauma, że powstała, czy po ostatniej relacji. To będzie uleczanie odnośnie całego, cał-, całego, takiego całokształtu, czyli wszystkiego, co się wydarzało u Was w życiu. Może być trudny i bardzo taki e, etap, jeżeli chodzi o to uleczanie, ciężki, ale tu będzie odpuszczać ta ta osoba. Mhm. Tu jest jakieś światełko, maski, ściąganie i opadanie masek. Też się pokazuje. E, ktoś będzie zdejmował maskę. E, dalej się pokazuje, dopiero po będzie ta osoba chciała iść i otworzyć drzwi do romansu. Czyli pierw chce się uleczyć, pierw, bo jeszcze nie jest gotowa. Na razie może trzyma jakąś tam maskę na twarzy, że już jest okej, że jest zajebiście, ona jest gotowa na miłość, a tak naprawdę ta osoba jeszcze nie jest gotowa, idzie w dobrym kierunku, nawet w bardzo dobrym kierunku, ale jeszcze coś jest w tym sercu. Dalej się pokazuje Archanioł Michał. Archanioł Michał e, mówi, że będzie tak, będzie pomoc od góry również w odnośnie odcinaniu tych traum związanych z tymi emocjami, z tymi uczuciami, z tymi zranieniami. I mamy obok Archanioła Gabriela, który też pomaga w uleczeniu. Co dalej mamy? Hmm. A, i dopiero tu się pokazuje, że spadają te maski, odchodzicie od tego, co pokazujecie, czy mówicie, że już jesteście uleczeni, tak gówno, prawda? I tu dopiero się otwierają Wam drzwi do tych, do tych finansów. Do finansów. Powoli jest ten świeży podmuch nowości. W nagrodę dostajecie te uleczenie tego serca e, przez archanioły, które Wam tam pomagają. I tu się pokazuje, że macie połączenie fajne. Ktoś idzie do Was. Ktoś idzie do Was, będziecie świętować coś. Tu jest połączenie jakieś odgórne, tak jakbyście byli z kimś. Siła, odwaga. Tu jest a, a, anioł odwagi, że Was będzie popychał w tym kierunku. Czyli widzicie, odnośnie też będziecie coś odcinać, od czegoś odchodzić, stawać na wysokość działania, dostaniecie takiej siły, by po prostu nawet otworzyć buzię i powiedzieć komuś, co sądzicie, co myślicie, co u niektórych oczywiście osób. I mamy co? Stabilizacja, bezpieczeństwo, bezpieczeństwo. Archanioł Ar- Ariel jest obok. Dodatkowo pokazuje się obok kontrakt. Kontrakt, czyli to, tak jakby było to, co zapisało się u Was przed zejściem na ziemię, czyli to musieliście przejść, to była Wasza droga życia. I tu jest Wasze lustro, Wasze lustro, ale też są u niektórych mogły być jakiekolwiek działania magiczne. Zaraz będziemy wiedzieć więcej, czy to po prostu ktoś robił, czy, czy to było po prostu zaprojektowane, czy to Wy coś przyciągaliście.
No na pewno mamy chłopa. Na pewno mamy chłopa. Pokazuje się nam tutaj chłop. Dopiero co się otwieracie. Otwieracie się na serce. Przychodzi do Was chłop, który jest Wam przyznany, tak? Odgórnie. Ten chłop będzie sobie po prostu do Was szedł i otwierał się na uczucia. On chce miłości i chce Wam dać tą miłość. Tutaj jest wsparcie góry jak najbardziej i mamy Archanioła miłości również, który będzie to wsparcie Wam dawał. Tylko Wy musicie podjąć dobrą strategię, czyli to też ta, ta strategia, co była na początku, i wybrać odpowiedni kierunek Waszej drogi. Co mamy dalej? Szybko taki kończę. Mamy tutaj błogosławieństwo, spełnienie mamy i mamy kartę, tu akurat też się w tej talii pokazuje słońca, która mówi nam o tym bezpieczeństwie, o szczęściu i szczęśliwa rodzina. Zobaczymy, dla kogo to było, bo się jak zwykle rozgadałam, a Bożena będzie mi pisać znowu, że za dużo gadam. Zamiast szybko rozkłady robić. Już miałam kilka takich komentarzy od jakiejś Bożeny. No, Bożena, nie denerwuj się. Weź sobie na szybkie obroty. Tam jest taka opcja. Będę tylko tak szybko wtedy gadać. No, pozdrawiam. A więc dla bliźniaka, dla barana, dla raka, dla skorpiona, dla lwa mamy sześć i dla ryb. Czasówek nie ma, <laughs> od razu mówię. Zobaczymy dla reszty, co się pokaże, ale w tych akurat jak są kolektywne i są wyciągnięte, to albo on z nią, albo ona z nim, albo wy, jak macie taki znak, to z kimś, lub wy, jak nie macie tego znaka, znaku, a jest pokazany, też może być. Może być dla was, albo dla tej osoby, o której chcecie się coś dowiedzieć. Także ściskam, całuję, pozdrawiam serdecznie i lecimy z drugim filmem. Będę się tak starała Wam chociaż po dwa filmy dziennie wrzucać. Buziolki.